Cześć! Z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Zapraszam Was na rundkę przez Kampinoski Park Narodowy, przez Kampinos, jak to się potocznie przyjęło określać. Piękna, słoneczna pogoda, nic tylko korzystać i wyjść na rower. Piękna ściana bzu, jeszcze piękniejszy zapach. Rewelka, rewelka. Zaczynają się powoli kampinoskie piachy, więc macie już troszkę inny rzut. Bardziej stabilniejszy dla mnie. Piękny zjazd teraz będzie, bo wjeżdżam w pradolinę Wisły. O, piachy, niedobrze. Niedobrze. Ale dobra. Wybrnęłam, gleby nie ma. Więc jest fajnie. Oficjalnie rozpoczęta trasa szlakiem parku. Po parku może tak. Fragment bardziej piaszczystej drogi. Ale tak to jest. Jakby nie było, nie bez powodu Kampinoski Park Narodowy ma miano podwarszawskiej piaskownicy. Technika jazdy tutaj się przydaje.
Dobra, nie jest źle. Posuwam się cały czas do przodu, bez zaliczenia gleby. Ale swoją drogą tak fajnie na tą świeżą zieleń po lewej stronie popatrzeć, jak drzewa budzą się do życia po zimowej przerwie. Bardzo lubię ten odcień zieleni. No nie, no daleko jeszcze ten piach. Zachciało mi się po prostu. Nie, już mi się nie chce walczyć. Będzie wpych, przepych. Albo nie, tutaj sobie pojadę. O. Na szczęście ten piaszczysty fragment nie był zbyt długi. Tutaj już są płyty jumbo pod spodem, więc jedzie się inaczej. O, nie wszyscy lubią po tych płytach jeździć. Ja z dwojga złego wolę płyty niż ten piach. Wiecie, za co lubię Kampinoski Park? Za różnorodność terenu, jaka tu występuje. Były piachy, wydmy, lasy sosnowe, tam gdzie takie piachy się kopałam, a tutaj po lewej stronie już się zaczynają tereny bagienne, lasy olsowe. Roślinność już charakterystyczna dla terenów podmokłych. Co prawda woda teraz nie stoi, bo była bardzo sucha zima i wiosna, więc tej wody nie ma, ale generalnie już czuć, że inna roślinność, inne powietrze już tutaj jest. No i generalnie widać po drzewach. Więc to jest bardzo fajne. Przynajmniej mi to bardzo odpowiada, bardzo się podoba. A jeszcze dookoła zapachy lilaków, bzów potocznie. Tam pewnie jakieś domostwo było, bo lilaki to głównie przy domostwach były sadzone. A właśnie jadę sobie taką dawną wioską kampinoską.
Ale za to ścieżka fajna, utwardzona teraz już, żwirem wysypana. Więc ścieżka idealna na gravel teraz. Jak do tego doszło, nie wiem, ale piękna kępa lilaka tam w oddali. Słyszycie, co się tutaj dzieje? Jakieś stare domostwo tutaj musiało być. I tutaj robinia akacjowa. Pięknie budzi się do życia niestety. Niestety, bo to gatunek inwazyjny. Nie wiem, czy o tym wiecie, czy nie wiecie, ale więcej jest z niej szkody niż pożytku. Mówiąc tak w skrócie. Dobra, ale to nie odcinek przyrodniczy, więc wsiadam na rower i jadę dalej. Nawet pies już ma mnie dosyć. Teraz troszkę więcej cywilizowanej drogi będzie asfalcik, więc trasa jest na tyle urozmaicona, że i asfalt, i tereny leśne, piaszczyste. Każdy, że tak powiem, znajdzie uciechę w tej trasce. Przynajmniej tak mi się wydaje, jeśli lubicie urozmaicenia. A teraz wioska, no taka jeszcze żyjąca, że tak powiem, nie wymarła na terenie puszczy. Ale piękne krajobrazy. Oczywiście wierzby mazowieckie, element charakterystyczny krajobrazu. Bardzo je lubię. Lilak, którym nie mogę się zachwycić. No piękny, piękny. Była wieś, zaczyna się las. I tak to ten Kampinos wygląda. I trochę piachu.
A jeśli chciałbyś poznać Puszczę Kampinoską, to zapraszam na wycieczki dla dzieci i dorosłych z kampinoskim przewodnikiem. W ofercie znajdziesz spacery edukacyjne i gry terenowe, wycieczki szkolne, rajdy rowerowe, eventy firmowe oraz ognisko. Więcej informacji na stronie atrakcjebezgranic.pl.
Podczas dzisiejszej wycieczki kampinoskie piachy dają o sobie znać. Sporo niestety tego jest, ale to zasługa suszy, która obowiązuje. No. Ale też takie uroki tego miejsca, tym bardziej w okresie wiosenno-letnim. Bardziej pod MTB jednak te miejsca, ale gravelem też można sobie gdzieś tam śmignąć. Rzepak musi być na każdym szanującym się wyjeździe majowym, pamiętajcie. Rzepak musi być.
Ogromne podziękowania dla tych, którzy wsparli mnie w zeszłym tygodniu. Wasza hojność naprawdę dodaje mi motywacji do dalszej pracy.
I z prawej, i z lewej rzepak. Mówią zielono mi, ale ja powiem żółto mi. 35 km za mną. 35, no. Zbliżam się już powoli do domu. Całkiem w porządku wycieczka. Poza tymi piaszczystymi fragmentami. No ale cóż, jak się jedzie w las, to trzeba się z tym liczyć. Ale urozmaicone, jak widzieliście, i asfalt, i jakiś tam szuterek się trafił, i ten leśny fragment. Więc naprawdę jak na piękny, słoneczny dzień, traska przyjemna do przejechania. I mimo tego piachu warto było się wybrać, a przede wszystkim przewietrzyć głowę. Dzięki, że jesteście ze mną, że oglądacie filmiki. O, patrzcie, gołąb zaraz. O. Dzięki za komentarze. Proszę o więcej. I dziękuję, że tworzycie razem ze mną ten kanał. Pozdrawiam serdecznie. Paulina, hej!